Kolejną rzeczą, którą musisz umieć, żeby zdać maturę, to na pewno rozwiązywanie równań w stylu nawias razy nawias razy nawias razy nawias i równa się na przykład 0. I taki przykład macie, tu jest cała teoria, która jest Ci niezbędna i potrzebna do tego, żebyś tego typu zadania rozwiązywał. Czyli jeżeli mam pewne wyrażenie w nawiasie razy pewne wyrażenie w nawiasie razy pewne wyrażenie w nawiasie i to jest równe 0, to po prostu albo to pierwsze wyrażenie jest zerem, albo to drugie wyrażenie jest zerem, albo to trzecie wyrażenie jest zerem. Zróbmy ten przykład, żeby to było bardziej proste, łatwe i przyjemne. Mamy sobie tak, w nawiasie mamy 2x minus 1 razy 2x minus 2 razy x plus 2 i to ma być równe 0. Znowu mamy 3 nawiasy, tak? Czyli co robimy? Albo pierwsze wyrażenie 2x minus 1 równa się 0 i od razu rozwiążemy sobie. Dodamy jedynkę, czyli 2x to jest 1, podzielimy sobie to przez 2, czyli x to jest 1 druga. To albo drugie wyrażenie 2x minus 2 równa się 0, dodamy sobie dwójkę, czyli 2x to jest 2, jak podzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli przez 2, to otrzymamy, że x równa się 1. No i jeszcze trzecie wyrażenie, x plus 2 równa się 0, tu odejmiemy sobie dwójkę, tak, no bo ją przeniesiemy na stronę prawą, czyli otrzymamy, że x równa się minus 2. Czyli w takim razie jaka jest odpowiedź? No, pytają o sumę wszystkich rozwiązań, czyli 1 druga plus 1 plus minus 2 to będzie minus 1 druga i odpowiedź B jest poprawna. Co zrobić natomiast w sytuacji, kiedy mamy nawias razy nawias, ale coś stoi jeszcze z przodu? No to zróbmy sobie tak, te 2x sobie grzecznie ładnie przepiszę razy, tak? To są te 2x. Razy x kwadrat minus 9, ok, przepisujemy razy, no i jeszcze x plus 1. No i piszemy, że to się równa 0. I teraz uwaga, to, że tu są 2x nie ma znaczenia, bo równie dobrze możemy tu dać nawias i nic się więcej nie zmieni. To znaczy, że 2x równa się 0, a jak podzielimy sobie przez 2, to x równa się 0. Następne rozwiązanie, czyli x kwadrat minus 9 równa się 0. Jak dodamy dziewiątkę, wyjdzie, że x kwadrat równa się 9 i tu pierwiastkujemy, ale wrzucę tu taki wielki wykrzyknik, żebyście pamiętali, że jeżeli mamy liczbę do kwadratu podniesioną i to jest dana liczba dodatnia, to będą dwa rozwiązania, x równa się 3 oraz x równa się minus 3, bo 3 do kwadratu to jest 9 oraz minus 3 do kwadratu to też jest 9, bo kwadrat skasuje tego minusa, mówiąc inaczej. Tak, no bo pierwiastek 9 to 3, a później ewentualnie jeszcze minus 3. Dobra, mamy to i teraz jeszcze mamy x plus 1 się równa no 0. Jak odejmiemy 1, no to x równa się minus 1. Mamy cztery rozwiązania. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. O co oni pytają? O iloczyn. Tylko że jeżeli cokolwiek pomnożymy przez 0, czyli 0 razy 3 razy minus 3 razy minus 1, to i tak wyjdzie 0, czyli odpowiedź C jest poprawna. Co natomiast zrobić w sytuacji, kiedy po prostu przed tymi dwoma nawiasami stoi tylko i wyłącznie jakaś liczba? Przepiszmy sobie tą dwójkę, bo czemu by nie?
X minus 4 też sobie przepiszemy. I jeszcze sobie przepiszemy x kwadrat minus 1. X kwadrat minus 1 to ma być równe 0. No i jeszcze ta dwójeczka na niebiesko. I co? Można też teraz to przyrównać do zera, to do zera, to do zera? Można, choć nie ma to z jednej strony sensu, ale jeżeli bardzo chcesz, możesz napisać, że 2 równa się 0, no i to oczywiście będzie sprzeczność. Mówiąc inaczej, tutaj to się nigdy nie wyzeruje. No w końcu to jest dwójka, prawda? Ale możemy, jeżeli bardzo chcesz. Ogólnie po prostu olewasz to i tyle. W tego typu sytuacjach, gdzie masz oczywiście mnożenie, mnożenie z nawiasami równa się 0. No i teraz drugi nawias równa się 0, czyli x minus 4 to jest 0. Dodajemy czwóreczkę, czyli x to będzie 4. No i z kwadratem sytuacja x kwadrat minus 1 równa się 0. Dodajemy sobie jedyneczkę. X kwadrat równa się 1, no i teraz pierwiastkujemy, tak? I tu znowu daję wielki wykrzyknik, bo pierwiastek z jedynki to jest 1, ale drugim rozwiązaniem będzie x równa się minus 1, bo minus 1 podniesione do kwadratu również daje nam 1. Pyk, pyk, pyk. I teraz o co znowu pytają? O iloczyn. Tu nie ma rozwiązań. 4 razy 1 razy minus 1 to będzie minus 4 i odpowiedź B jest poprawna. Czasami tego typu przykłady są z haczykami i to jest właśnie przykład takiego zadania. Mamy sobie, że x kwadrat minus 27 jest w pierwszym nawiasie, a w drugim nawiasie mamy x kwadrat plus 16, no i ma być to równe 0 standardowo. Tak? Nie muszą być trzy nawiasy, mogą być dwa, to po pierwsze. No dobrze, no to w takim razie zgodnie z tym naszym pięknym wzorem wychodzi, że x kwadrat minus 27 równa się 0. Ok, dodajmy sobie 27, tak, żeby to minus 27 przenieść na prawą stronę. No i mamy, że x kwadrat to jest 27. I teraz co robimy? No pierwiastkujemy i otrzymujemy znowu dwa rozwiązania. Pamiętaj, pierwiastek z 27 albo minus pierwiastek z 27. Można by było jeszcze tą 27 sobie pięknie rozpisać. 27 dzieli się przez 3 jest 9, dzieli się przez 3 jest 3 i 3 się dzieli przez 3 jest 1. I ponieważ to jest pierwiastek drugiego stopnia, no to w parę łączymy te same liczby. 3 pierwiastki z 3, bo trójka ta się wzięła stąd, a pod pierwiastkiem została samotna trójka, no ewentualnie minus 3 pierwiastki z 3. Ok? Dobra. Więc tu jest teoretycznie, znowu powinienem dać tu wielki wykrzyknik, tak? Żebyście o tym pamiętali. Możemy go sobie nawet pomalować, a czemu by nie? Kto nam zabroni? No i tu jest właśnie ten haczyk. No bo można było powiedzieć, że x kwadrat plus 16 równa się 0 i teraz co? Odejmujemy sobie 16 i x kwadrat równa się minus 16. I co większość osób robi? Pierwiastkuje i pisze, że x równa się 4, ewentualnie jeszcze pamiętają, że minus 4. Albo czasami piszą, że tylko minus 4. A tutaj nie wolno tego zrobić. Nie wolno spierwiastkować, ponieważ nie ma pierwiastków z liczb ujemnych, albo mówiąc inaczej, liczba podniesiona do kwadratu Nigdy nie będzie ujemna. To znaczy, że tu po prostu piszemy sprzeczność, ewentualnie tu może być brak rozwiązań oczywiście tego równania. Niemniej jednak dwa rozwiązania jak najbardziej mamy, czyli odpowiedź B jest poprawna. Trzeba na to uważać. A co ty na to, gdybym ci powiedział, że tak jak widzisz, czasami takie zadanie jest nawet za 2 punkty na maturze. No właśnie. Czyli mamy sobie x do potęgi trzeciej plus 8 w pierwszym nawiasie. Pyk, a w drugim nawiasie x kwadrat minus 9. No i trzeba napisać, że to jest równe 0. No to co? Pierwszy nawias do kwadratu, pierwszy nawias przyrównujemy do zera, x do trzeciej plus 8 równa się 0. Odejmujemy sobie ósemkę, czyli x do potęgi trzeciej to jest minus 8. No i teraz trzeba się pozbyć trzeciej potęgi, czyli to spierwiastkujemy, ale tym razem pierwiastkiem trzeciego stopnia. X równa się, no i ile to będzie? No, szukamy liczby, która podniesiona do potęgi trzeciej daje nam minus 8. Jest to minus dwójka, bo minus 2 razy minus 2 to jest plus 4 i jeszcze razy minus 2 daje minus 8. Pyk, mamy jedno rozwiązanie. No i teraz drugie. X kwadrat minus 9 to jest 0. Dodajmy sobie dziewiątkę, czyli x kwadrat to jest 9. Pierwiastkujmy znowu z naszym wykrzyknikiem, żebyście pamiętali, że x równa się 3 albo x równa się minus 3. Pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy rozwiązania podkreślone, ogarnięte, a 2 punkty na Twoim koncie. Podobało się? Podobał się sposób, w jaki wytłumaczyłem, jak to robić i ogarniać? Piękny, ładny wzorek. Jeżeli tak, łapka w górę, komentarz i zapraszam do kolejnego filmu. Musisz to umieć, żeby zdać maturę z matmy. Na razie.